Siemano, siemano, z tej strony Lisandro Lopez i dziś ocena moich nowych włosów, widzowie. W skali od 1 do 10. Budujemy nowy, potężny skład na Road to Glory i dodatkowo atakujemy pika 84+, który wyszedł i który da nam coś dobrego. Standardowo przypominam, łapeczka do góry na początek odcinka, a jeśli chcecie więcej odcinków z potężnymi paczkami z ikonami, które już niebawem będą wlatywać, to zostawcie suba. Tam na dole kliknijcie czerwony przycisk subskrypcji wraz z dzwoneczkiem. A teraz zaczynamy odcinek od wyzwania budowania składu, bo nasz skład został już zrobiony. Tak o, no ja nie chcę tutaj dla was, żebyście jakoś długo czekali na to, więc ja to zrobiłem. Tak o, w ogóle jestem w szoku, że zrobiliśmy ikonę za darmo i zrobiliśmy teraz pika 84+ za darmo, a ja też jeszcze przypomnę, że na Road to Glory nie zrobiliśmy ani jednego swapa. W sensie nie przepaliłem ani jednego swapa i ja nie wiem, czy w związku z tym, że tak długo oczekujemy na nagrodę i nagrodę <laughs> za swapy, to nie wiem, czy nie zrobimy sobie jakiejś paczki za wszystkie te swapy, na przykład Ikona Prime. To moim zdaniem nie jest najbardziej optymalne, ale na przykład dla kontentu, dla was, kto wie. Ale dobra, o tym może się zakończymy. Może potem się zastanowimy nad tym tematem, bo teraz jest grupa ukończona. 1 z 3, 84+, no i zobaczmy, moi kochani, bo tutaj ten pik może, ale nie musi. Ha! No nie musi, no zdecydowanie <laughs> nie musi, oj nie, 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 <laughs> ja nie wierzę, przecież to jest jakiś, nie. Czyli co? Mamy Lamparda i mamy Bonucciego. 2 dni, 2 trafy, no i to mi się podoba i właśnie tak trzeba żyć. Jeszcze wam pokażę, co się wydarzyło. Lista transferowa jest taka, bym powiedział, bogata. Jak widzicie, posprzedawaliśmy wszystko, co mamy. Na niektórych kartach wyszliśmy na plus, na niektórych na minus, ale łącznie daje to nam kwotę 1 600 000, 37 tysięcy końców i 687 końców. I moi kochani, te końsy planujemy dzisiaj do tego składu przeznaczyć, wyrzucić i zainwestować. Nie, nie wyrzucić, to jest złe słowo. Zainwestować. To będzie inwestycja, która zwróci się w trymiga. Bo jak zrobimy dobry skład, to będziemy też więcej zarabiać. Czyli to jest, można powiedzieć, no nie wiem, co to jest, ale to będzie dobry skład. To będzie dobry skład. Lecimy z budową. No i widzowie, zrobiliśmy coś potężnego. Wymieniliśmy praktycznie wszystkich zawodników z mojego głównego składu na Road to Glory i wrzuciliśmy... Jestem dumny, naprawdę jestem z nas dumny i chciałbym każdemu podziękować w tym momencie, który był na wczorajszym streamie, gdzie robiliśmy wspólnie ten skład, bo zajęło nam to plus minus godzinę, ale poskładaliśmy tak ten skład, Och, przejdźmy do prezentacji naszych bydlaków. Peter Schmeichel to jest karta, która była, która jest i która będzie. Bramkarz świetny, ale to nie jest ten poziom top, top, top. To nie jest Ludwiczek z Top Top News. To jest po prostu Peter Schmeichel w wersji Baby. Troszeczkę brakuje mu, nie wiem czego, no ale czegoś mu brakuje. Na prawej obronie Achraf Hakimi. Wiem, że to zapowiada się, że ten skład nie zapowiada się w momencie, kiedy pokazuję wam jako pierwszego Hakimiego, nie zapowiada się zbyt legendarnie, a wręcz zwyczajnie. Ale dajcie mu szansę. Koło Hakimiego jest Ivan Cordoba, również zawodnik top, top, top. 308 spotkań, jest, był, będzie. Iwan top, top, top. Na kolejnym środkowym defensorze jest Fikayo Tomori. No i to jest nowy transfer. Tomori dołączył do naszego zespołu na zasadach transferu zajebistego, <laughs> ponieważ można powiedzieć, że przeszedł z głównego konta na Road to Glory. Na głównym Tomoriego testowaliśmy, był top i na Road to Glory też jest top. I dzięki temu Cordoba ma w końcu full zgranie, bo od momentu, kiedy trafiliśmy go na Road to Glory, w sensie na tym koncie niewymiennego, to Cordoba był na 6, na 8 zgrania. A mam wrażenie, że jednak ta dycha na środkowym obrońcu jest ważna. No i do Tomoriego jest wiadomo Theo Hernandez. On jest jeszcze bardziej top, top, top. 500 spotkań już ma zagrane i mam wrażenie, że raczej z tego zawodnika nie będziemy rezygnować. Można powiedzieć, że ułożyliśmy ten skład pod tą całą trójkę, o której wspominałem wcześniej, czyli Schmeichel, Hernandez, no i Tomori. I teraz przechodzimy dalej. Do Hakimiego jest Leo Messi. Leo Messi, karta, którą miałem przyjemność grać w niewielkiej ilości spotkań na głównym koncie. Messi, którego raczej nie doradzam przy ocenianiu waszych składów, bo moim zdaniem do formacji 4-4-2 Messi się nie nadaje. Messi nie jest kartą optymalną, na pewno lepszy tutaj, w sensie nie w tym składzie, ale ogólnie tak overall lepszy jest Neymar na tą pozycję. Jednakże ten Messi, no, bo przywołuje jakieś wspomnienia. To jest taka karta, no wiecie, taki smaczek, taki po prostu smaczek, gdzie on nie jest najlepszy, ale samo obracanie się tym zawodnikiem powoduje, że już jakiś vibe się czuje i jakieś takie endorfinki wpływają. Kolejna karta. Frank Janik Kessie, kupiony za 69 tysięcy i to także jest transfer definitywny z naszego głównego składu na playce do Road to Glory i ten Kessie jest top top. Także tutaj więc, no ale to jest można powiedzieć must have. Jeśli mamy tego Hernandeza niewymiennego, mamy Cordobę, no to musieliśmy połączyć ich w taki sposób, żeby wszyscy mieli zgranie, no to Kessie i Tomori były to najlepsze opcje. No i tutaj tak, lecimy dalej. Vinicius José de Oliveira Junior, kupiony za 150 tysięcy. I to jest wersja polepszona naszego Viniciusa, którego mieliśmy o ocenie 83. Piękny, po prostu piękny zawodnik. I to jeszcze kupiony w takich pieniądzach, że grzech było nie brać.
Angel Correa, 120 tysięcy. Jak było nie brać, choć to jest, muszę powiedzieć szczerze, najsłabszy zawodnik w tym zespole na ten moment. Może to się jakoś zmieni w niedalekiej przyszłości, no bo sami zobaczcie, 5 spotkań, 0 bramek, 0 asyst, to już powoduje jakieś małe problemy Najmana. No Vinicius, bo obaj grają na pozycjach skrzydłowych, 3 asysty, więc wiecie jak jest. No i teraz Federico Valverde? <clears throat> Nie, Vinicius gra na ataku. 5 meczów, 2 asysty. No i to jest transfer za 400 tysięcy. Na środek pola, ktoś by powiedział, Liska po... No jednak te 400 tysięcy mam wrażenie, że na ten moment zostały dobrze wydane. Zobaczymy, jak będzie dalej. Mam wrażenie, że mrozi naszych oponentów ten Federico Valverde. No i moi kochani, gwiazda zespołu João Felix Sequeira, znany jako João Felix, matko jedyna. Jak pamiętacie tego pana, to dajcie znać w komentarzu. Kupiony za 850 końców, 289 spotkań, 211 bramek, 120 asyst. Później on ewoluował, kupiony został również ten João Felix Adidas Team, lecz ze słabszymi statystykami, bo miał chyba mniej tempa i mniej driblingu, jeśli dobrze pamiętam. No a teraz to jest karta, no przepotężna, naprawdę, to jest karta, która niszczy system. Zobaczcie, 5 meczów, 6 bramek, 1 asysta. To są statystyki, jakie kręci mój Nazario 96. Coś pięknego. I moi kochani, chciałbym was przy tym składzie, przy akompaniamencie tego składu zaprosić was na mecz o dywizję elitarną. Zagraliśmy 4 mecze tym składem, czy 5. Wszystkie wygraliśmy, praktycznie wszystkie mecze zakończyły się rage quitem naszego oponenta, naszych oponentów. Więc warto teraz, mamy mecz o elitę, więc warto wam zaprezentować już na odcinku ten mecz o dywizję elitarną. No a ławka wygląda w taki oto sposób. Dodatkowo mamy jeszcze 120 tysięcy końców, więc jeśli ktoś z was ma propozycję zmiany jakiegokolwiek zawodnika w budżecie 120 tysięcy, no to jestem otwarty na propozycję. Otwórzmy sobie jeszcze paczuszkę, bo mamy paczkę dwóch rzadkich złotych piłkarzy. Ta paczuszka była w jakichś tam zadaniach, a nuż tutaj jakiś Nazario Lumpa Pumpa wyleci. Niestety nie. Jeszcze mamy paczkę złotą z podglądem. O matko jedyna, dwa duplikaty? Jak to? I to jeszcze niewymienne. No najgorzej. Zdecydowanie najgorzej. Mamy jeszcze na pewno paczkę z podglądem, więc sobie ją otwórzmy. I przejdźmy do... Ło! Inform! O mamma mia! Nice! Koksu! No do tego składu, widzowie, Trochę koksu się przyda. Zdecydowanie. Bierzemy to jeszcze te ify w tym momencie są tak drogie, że ola Boga. My sprzedaliśmy chyba z 5 ifów i każdy jest po 15 tysięcy. Dlatego też ten koksu, zobaczcie to, matko jedyna. Idziesz koksu. 15,5, Essa i mamy jeszcze jedną paczuszkę. No naprawdę, pięknie. Coś pięknego, coś pięknego. Dajcie mi coś jeszcze jednego. Żeby ten skład, żeby na Zlatana nazbierać, bo takie małe marzenie powstało, żeby Zlatana sobie kupić na Road to Glory za 3 biliony. Czyli musielibyśmy dwa nasze składy sprzedać. Czyli musielibyśmy znaleźć inwestora, który za nasz skład zapłaciłby podwójną cenę rynkową, bądź też zainwestowałby 3 miliony końców. Po prostu. Mecz o dywizję elitarną, tu i teraz jazda. Dajcie mi, kurde, przeciwnika. Prem, Eduardo nowy z SBC, który wyszedł. Spoko, ale nie masz Felixa, kopie. I to już powoduje, że masz problem. No i to jest właśnie to, że przeciwnicy nawet nie chcą wchodzić w pojedynek jakikolwiek z João Felixem, tylko po prostu wybijają piłkę, jak tylko mają tę okazję. O matko jedyna. No. Kompleks Edwarda mi się jednak włączył zamiast mojemu przeciwnikowi. No! João Felix! To jest gwarancja bramek. Po prostu. Gwarancja bramek. S. Hopa! No tutaj muszę powiedzieć, że Vinicius się robi tak zwaną gwiazdą tego zespołu. Ale pięknie, naprawdę, no. Zaskoczyli mnie chłopaki, tego nie trenowaliśmy. Tutaj chyba wyszli z jakiejś własnej inicjatywy. O! To dla widza chciał. Messi chciał dla widza, widzowie. I za tą próbę nożyc, czy tam Skorpiona, należy się łapka w górę, widzowie. Wow! Koreła! Pierwsza bramka! On potrzebuje fleszy, on potrzebuje kamer, on potrzebuje Jupiterów! Jaka bramka! Mamma mia! A sąsiedzi już! To już nie jest Lisek, Lisek. Sąsiedzi tylko Koreła! Koreła! Południowa! Południowa! <laughs> Nie ma spalonego, nie ma, biegnij! Oj, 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 no Vinicius i João Felix to są przyjaciele. Ja nie wiem, czy ktoś z was połączy kropki, ale zobaczcie jeden z pierwszych odcinków Road to Glory, a wtedy możecie zobaczyć pewne zależności i dlaczego ten skład gra tak.
Jak gra, po prostu. Tum, tu, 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 tum. Witamy serdecznie w dywizji elitarnej. I takim meczem, i powiem wam szczerze, to takie 5 meczów chyba zagraliśmy, czy 6, gdzie każdy przeciwnik wychodzi, każdy przeciwnik szybciutko żegna się i tyle, i po temacie, widzowie. Tak wygląda ten skład. Oceńcie go w komentarzu. Najzwyczajniej w świecie. Napiszcie. Od skali od 0 do 10. Co sądzicie? Dobry? Niedobry? Dawajcie znać. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka i wpadajcie dzisiaj na strumyka. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia.